Czym jest rozwód, a czym jest separacja? Magdalena Bajsarowicz, prawnik, psycholog, praktyk. W tym odcinku odpowiem na to pytanie. Zapraszam. Często pytacie mnie, po co w ogóle jest separacja, skoro jest tak podobna do rozwodu. Macie rację, separacja i rozwód są do siebie bardzo podobne. Na przykład musi nastąpić zupełny rozkład pożycia małżeńskiego. Nie może ucierpieć dobro małoletnich dzieci, ani orzeczenie separacji i rozwodu nie może być sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Przy orzeczeniu rozwodu i separacji orzeka się również o zajmowaniu, warunkach zajmowania wspólnego mieszkania, o opiece nad dziećmi, o sposobie kontaktów. Znajduje się wszystko to, co znajduje się w wyroku rozwodowym. Ponadto w orzeczeniu separacji i rozwodzie również orzeka się o winie, a jeżeli zaniechacie i nie będziecie chcieli orzekać o winie, to wówczas na wspólny wniosek to orzeczenie o winie nie zostanie określone, kto jest winny rozpadowi małżeństwa. Dużo podobieństw, a różnice tylko trzy. Otóż różnica między separacją a rozwodem polega na tym, że aby rozwód został orzeczony, musi nastąpić trwały rozkład małżeństwa, czyli obiektywnie nie ma szans na to, żebyście się porozumieli, żebyście mogli dalej albo po przerwie tworzyć wspólne gospodarstwo domowe, aby więzi duchowa, emocjonalna, fizyczna, materialna zostały odbudowane. Separacja jest takim czasem danym małżonkom, a może się jeszcze pogodzą. To jest taka nadzieja, która sprawia, że formalnie, prawnie funkcjonujemy bardzo podobnie do orzeczonego rozwodu, dlatego, dlatego że separacja daje też rozdzielność majątkową, ale jeszcze ta nadzieja się tli, że małżonkowie dojdą do porozumienia. Ponadto, jeśli chodzi, i to jest bardzo ważna różnica, orzeczenia separacji może żądać małżonek, który jest wyłącznie winny rozpadowi małżeństwa. Jak wiecie, a jeśli nie wiecie, to dowiecie się z tego filmu.
Jeśli małżonek wyłącznie winny rozpadowi małżeństwa żąda, do, żąda rozwodu, to takiego rozwodu, jeśli druga strona się nie zgadza albo jeśli orzeczenie rozwodu jest sprzeczne z zasadami współżycia społecznego, nie otrzyma. Natomiast w separacji nie ma takich przeszkód. W ogóle instytucja se-, se-, separacji, trochę historii, została wprowadzona bardzo niedawno, jeśli chodzi o regulacje prawne, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. I zastanawiano się, po co w ogóle jest separacja. Jak mówiłam na wstępie, ja częs-, często też spotykam się z tymi pytaniami. Otóż wprowadzono ją oprócz tych różnic, o, o których mówiłam, dlatego że nie wszystkie osoby, na przykład z punktu widzenia światopoglądowego, religii, czy w, w konkretnym wieku, rozwód nie jest dobrze widziany albo nie są przekonane do rozwodu, a separacja jest takim środkiem pomiędzy. Takie osoby nie muszą formalnie już żyć razem, mają otrzymaną rozdzielność majątkową, a formalnie, jeśli jest przeszkoda w, w religijna czy światopoglądowa, rozwodu nie mają, nie otrzymały, ale żyją osobno. Trzecia różnica dotyczy aspektu formalnego, a dlatego że separacja może być orzeczona zarówno, zarówno w postępowaniu procesowym, jak i nieprocesowym. W postępowaniu nieprocesowym może separacja zostać orzeczona tylko i wyłącznie, kiedy nie macie wspólnych małoletnich dzieci. Natomiast w tym momencie nie będę rozwijać tej różnicy, dlatego że sprawa jest formalna. Jak będziecie potrzebowali, wtedy odpowiem na pytania związane z kwestiami formalnymi, kwestiami prawnymi i regulacji dotyczących postępowania procesowego i nieprocesowego. Bardzo często w swojej pracy spotykam się jednak, i to jest przewaga bardzo znaczna, jednak w sprawach rozwodowych. O separacji nie powinniśmy zapominać chociażby z, z tych względów, o których mówiłam. Natomiast jednak rozwody są zjawiskiem powszechniejszym i też macie większą wiedzę dotyczącą rozwodów i separacji. W tym krótkim filmie chciałam odpowiedzieć na pytania, które pojawiają się w moim centrum. Po co w ogóle jest separacja? Myślę, że udzieliłam odpowiedzi na to pytanie. Natomiast jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o separacji, zostawcie komentarz. Do zobaczenia w przyszłą rozwodową środę. Dziękuję za uwagę. Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać. Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.